Witam Was. Przede wszystkim chciałem Wam podziękować za subskrypcję, które już jest 3000. I dzisiejszy odcinek będzie tak jak w tytule. Ja propaguję off-grid. Dlatego nie martwi mnie to, że po prostu nasi wschodni sąsiedzi odcięli nam dopływ do gazu. Także ci, co oglądają, to wiedzą, domek jest całkowicie niezależny energetycznie od sieci. Ma własny prąd, który całkowicie wystarcza. Zimą jedynie jak nie starczy, to trzeba agregat prądotwórczy załączyć. Ale teraz po prostu na pewno rozbuduję na maksa tą instalację fotowoltaiczną, żeby już nie brakowało. Żeby już całkowicie być niezależnym od tego nawet, żeby benzynę do agregatu kupować. Także zapraszam Was na krótki filmik, pokażę w skrócie kominek, pokażę jakie ogrzewanie, pokażę też na dachu jak panele i w ogóle. Ale przede wszystkim jeszcze raz Wam dziękuję za tę subskrypcję i zapraszam na krótki filmik. Także jak tu widzicie, w tym roku ogrzewałem jeszcze kominkiem, który ma założone dwie turbinki i powietrze jest rozprowadzane do następnych pomieszczeń. Ale cena brykietu tak poszła w górę w tym roku, a na pewno na następny rok jeszcze będzie więcej. Także zaraz Wam pokażę już następne ogrzewanie. Bo te tutaj rurami Spiro rozchodzi się do następnych pomieszczeń. Tu jest jeden wylot w korytarzyku ciepłego powietrza, a tutaj w łazience następny. Piecyk do ciepłej wody jest na gaz, ale zmienię go i będzie na prąd z paneli solarnych, grzałkę założę. A tutaj moje eksperymentalne ogrzewanie na prąd z folii grzewczej. Zrobiłem taki grzejnik na ścianę, który się świetnie spisał już w tym roku. Także z folii grzewczej mam jeszcze tutaj ogrzewanie w podłodze. Także w razie czego, jak już nie będzie można grzać w kominku, to będzie ogrzewanie tylko na prąd, dlatego dołożę paneli. Tu jeszcze mam za łóżkiem też do zrobienia, dokończenia ten grzejnik, ale już jest podłączony, także to już grzało. Nie powiem, trochę prądu to bierze i dlatego będę na razie jak najdłużej, jak pozwoli na to, znaczy się pozwolą na to przepisy, najdłużej będę palił w kominku. A tutaj cały mój prąd, który idzie z dachu i z małego trackerka, jest magazynowany w akumulatorach W AGM-ach non-stop dokupuję, non-stop rozbudowuję, żeby jak najwięcej, kiedy jest słońce, zgromadzić tej energii w akumulatorach w ciągu dnia, żeby korzystać wieczorem, po prostu nocą, jak nie ma słońca. I tak jak wspominałem, zimą niekiedy musiałem załączać agregat. Tu jeszcze mam mały grzejnik taki. W łazience też go załączam niekiedy, jak jest dużo słońca po prostu i akumulatory mam już pełne. A tutaj na dachu mam taki grzejnik solarny. Też tak eksperymentalnie zrobiłem i spisuje się super. Możecie sobie zobaczyć na jakimś tam filmiku, jak zrobiłem zimą przy minus 16 stopni, jak to wszystko działało i ogrzewało domek. Ale teraz już wiem, że po prostu rozbuduję to. Z 4-5 sztuk takich zrobię na całym dachu tutaj. Jest miejsca sporo. Tak samo dołożę paneli fotowoltaicznych, ile się da, żeby tego prądu było jak najwięcej i żeby być całkowicie niezależnym. I jeszcze jeden taki trackerek zbuduję, bo on też naprawdę super się sprawuje. Latem to muszę go po prostu wyłączać w ciągu dnia, bo nie potrzeba, już tyle prądu jest, że już nie ma gdzie go ładować w akumulatorach. I dlatego nawet zrezygnuję z butli gazowej, co jest do gotowania, i kupię płytę indukcyjną, która będzie to wszystko na prąd. Także następne te instalacje zrobię bardziej solidnie, bo mówię, to taki był prototyp, tylko żeby sprawdzić, czy to będzie się sprawować, i tej zimy naprawdę się sprawowało. W środku jest rura Spiro, u góry jest pleksa, rura jest pomalowana na czarno i to wszystko jest ocieplone. Wszędzie też, gdzie tylko możliwe, założyłem takie małe paneliki i światła. To cały domek jest oświetlony też z małych źródeł energii. Gdzie tylko się dało, to poumieszczałem w stronę słońca, żeby ładowało. Tutaj mam jeszcze też dwa panele, które dodatkowo mi też ładują akumulatory. Z tych tutaj jest czerpany prąd do kamer. Tu tak troszkę jeszcze mam nieład, ale właśnie z tych tutaj dwóch akumulatorów, co mam na dole, prąd jest czerpany do kamer i do alarmów. Cały problem polega z tą energią, żeby po prostu ją akumulować. Tu już następne 4 akumulatory czekają, żeby z nich zrobić jakiś projekt. W poprzednim filmiku już też zrobiłem power bank, też żeby ładowało ze słońca. I tak wszędzie, gdzie tylko możliwe, poumieszczałem właśnie lampki z czujnikiem ruchu, zasilane panelami solarnymi ze słońca. Już tak ponad rok i wszystko działa. Prąd jest cały czas, wichury, nie wichury. Jak gdzieś w okolicy były awarie, to ja miałem prąd. Tu tylko mam jeszcze pociągnięty, tylko jest trochę daleko do tego trackerka, co zrobiłem.
Ale tak jak mówiłem, zrobię jeszcze jednego po drugiej stronie, bo w sumie on najbardziej mi jest zimą potrzebny, bo nawet w pochmurne i deszczowe dni zawsze coś tam akumulatory ładuje. Jeszcze nigdy nie zeszło mi z akumulatorów poniżej 12 V, bo w sumie, jak wiecie, to mam instalację 12-woltową. A przetwornicę jak na razie to używam tylko, żeby lodówka chodziła non-stop. To też teraz do indukcji będę musiał zakupić falownik. Jeszcze tu Wam pokażę, żeby być całkowicie niezależnym. Tu mam jeszcze szambo stare. Ale chcę zrobić tak, jak mówiłem kiedyś w filmiku, ekologiczne. Dzisiaj akurat mi wywiózł. Trzeba było zapłacić pieniądze. Także tutaj gdzieś w tym miejscu na pewno zrobię szambo ekologiczne. Nie wiem, czy w tym roku zdążę to wszystko zrobić, ale mam w planie zrobić te szambo ekologiczne. Jeszcze chciałbym wywiercić studnię, żeby mieć też własną wodę i już żadnych rachunków nie płacić. Także dziękuję Wam wszystkim za oglądanie. Życzę Wam miłego dnia. Cześć, do następnego.